Siemano, ja jestem Wagon i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować wyjątkowego niemieckiego moda do gry Gothic dwa Noc Kruka. Modyfikację tę można przejść w niecałe dwie godziny i jest ona częścią większego projektu, który na chwilę obecną jest zawieszony. Z tego co się dowiedziałem, jest to takie grywalne intro lub jak kto woli prolog, stanowiący wprowadzenie do pełnej wersji gry. A świat, który przyjdzie nam tutaj zwiedzić, nie jest w żaden sposób powiązany z oryginalnym Gothiciem. Na uchodźstwie to modyfikacja, w której wcielimy się w pewnego młodzieńca, który wraz ze swoją siostrą z niewiadomych nam przyczyn uciekają daleko od domu. Z garścią drobniaków i solidnym mieczem szukają nowego miejsca na ziemi, docierając tym samym do krainy, która wydaje się właśnie takim miejscem być. Co się wydarzyło dalej, to już musicie sprawdzić sami, gdyż każda informacja więcej z mojej strony będzie zapewne niechcianym spoilerem, który w takim malutkim modzie z pewnością popsuje wam zabawę. Dla zachęty dodam, że całość została pięknie i profesjonalnie zdubbingowana przez naszą polską ekipę Bractwa Spolszczenia,
Nie sądzisz, że trochę przesadziłeś?
co naprawdę gwarantuje niezapomniane wrażenia z gry. W modzie tym niestety nie ma co liczyć na rozbudowany system rozwoju postaci, bo rozwój jako tako praktycznie nie istnieje. Na uwagę za to zasługują pięknie zaprojektowane lokacje, w których to na każdym kroku zatrzymywałem się, by podziwiać otaczające mnie tereny. Wszystkie postacie, które napotkamy w grze, są bardzo charakterystyczne. Potwory, z którymi przyjdzie nam walczyć, mogą stanowić wyzwanie i jak na moda z dwa tysiące piętnastego roku robi to na mnie wrażenie. Warto też wspomnieć o zupełnie nowych mechanikach, których raczej nie uświadczymy w oryginalnej serii Gothic. Do tego mamy też kilka śmiesznych scen, ciekawostek i niepowtarzalny, naprawdę ciężki, dobijający klimat. Do poprawnego działania moda potrzebujemy mieć wgrany PlayerKit, SystemPack oraz Fixa. I dodam też, że lepiej grać bez zainstalowanego DirectXa jedenaście, bo kiedy go wgramy, możliwe, że doświadczymy niechcianych błędów. Link do tej modyfikacji oraz wszystkich tych dupereli, o których mówiłem, znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, zachęcam do oceniania tego materiału i jeżeli uważacie, że warto bym opowiedział jeszcze o jakichś waszych może ulubionych modach, dajcie mi o tym znać w komentarzu. I tyle ode mnie, trzymajcie się, siema!
Ah!